Siemaneczko widzowie, z tej strony Kamiloroi, a w dzisiejszym odcinku powracamy chyba po raz już ostatni do Crasha Bandicoota. A my widzimy się już w gierce. Jesteśmy. Robimy oczywiście na czas. Więc lecimy. No i niestety widzowie, nie udało się. W komentarzu piszcie, jakie jeszcze gry mam nagrać. I to jeden kolega z mojej szkoły powiedział mi, żebym nagrał Crasha Bandicoota 2. Trochę nad tym rozmyślam, więc napisz komentarz, czy chcielibyście, żebym nagrał Crash Bandicoot 2 i 3. A ja być może przeczytam twój komentarz, dam serduszko i gra pojawi się na odcinku. No i niestety. Dobra widzowie, widzimy się już tam, gdzie zginąłem. Dobra widzowie, jesteśmy tu. No i niestety widzowie, nie udało. A my się znowu widzimy, tam, gdzie zginąłem. Dobra widzowie, jesteśmy. Tutaj się nam udaje. Wreszcie. No i niestety. Dobra, już nagram to, jak przechodzę. Bo to naprawdę trochę trwa. Ale myślę, że dobrze to widzieć.
I dobra. Lecimy od razu. Chcę też zebrać wszystkie pudełka. I chcę mieć też dobry czas. Nagrywam ten szybko nagrywam ten filmik. I myślę, że raczej nagram dwa pozostałe poziomy w innym odcinku, ponieważ no trochę dzisiaj, kiedy to nagrywam, mi się śpieszy i no muszę to szybko zrobić. A my widzimy się tam już przed wyjściem z tego poziomu. Dobra widzowie, udało się. Nareszcie. Nic nie piszemy, po prostu dajemy już gotowe. I dobra. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję. A my wychodzimy z tego poziomu, bo najwyraźniej przez przypadek kliknąłem, żeby grać jeszcze raz. Ja kończę ten odcinek. Na razie, elo.